Dzisiaj powiemy sobie o metodzie małych kroków, czyli powiemy sobie, jak osiągać wielkie, wybitne cele, realizować duże plany za pomocą codziennych małych kroczków, które tak naprawdę nie sprawią nam wielkiego problemu. No więc zapraszam na materiał. Jeżeli chodzi o metodę małych kroków, to metoda małych kroków jest to pewna technika psychologiczna. Jest to pewna technika psychologiczna, która pomaga nam robić duże zmiany, robić duże projekty, osiągać nie, ponadprzeciętne efekty w łatwy sposób. Jest to taka technika, która pozwala nam na stopniowe osiąganie celów bez poczucia takiego wielkiego przytłoczenia. Więc mamy jakiś ogromny projekt, ogromny projekt, jakiś um, wielki cel, do którego dążymy i my ten cel, który dzisiaj nas przeraża, my go sobie porcjujemy na małe zadanka, na jakieś moduły, na jakieś fazy, tak żeby po prostu łatwiej nam było wykonywać nasze dzienne zadania, a żebyśmy codziennie przybliżali się do tego celu, który sobie wyznaczyliśmy. I to jest właśnie metoda małych kroków. Codziennie, powolutku, tup, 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 idziemy w stronę naszego celu, który sobie założyliśmy małymi kroczkami. Tutaj tak naprawdę wchodzą takie pojęcia jak właśnie jeszcze tylko jeden mały kroczek zrobię, jeszcze jedno zadanko muszę zrobić, żeby zamknąć ten rozdział, jeszcze coś musimy zrobić i powolutku, powolutku te zadanka mamy po prostu podzielone na małe zadanka, które po prostu doprowadzą nas na koniec dnia do dużego efektu. No więc mam tutaj też przygotowane taki, takie, takie ćwiczenie, o, żebyśmy lepiej sobie zrozumieli to, o czym my właściwie mówimy. No więc taki praktyczny przykład metody małych kroków. No to wyobraźmy sobie, że robimy sobie, stawiamy sobie jakiś duży cel. Duży cel pod tytułem zrobię milion kroków przez następne trzysta sześćdziesiąt pięć dni. No na dzisiaj, jeżeli tak sobie o tym myślę, no milion kroków, no to chyba jest dużo. No to właśnie mamy to poczucie, że to jest jakiś duży cel, tak? No wydaje nam się, że właśnie e, no nie dalibyśmy rady tego tak szybko zrobić, że to nie wiem, czy to jest w ogóle osiągalne. No i właśnie tutaj wchodzi metoda małych kroków. Metoda małych kroków, która pozwoli nam ten duży cel jakoś w przystępny sposób dogonić. No więc zabawmy się troszeczkę w milionerów, tak? Mamy do przejścia milion kroków w ciągu następnego roku. No więc co robię?
Teraz bramka numer A, tak? Odpowiedź numer A. Wychodzę teraz na spacer i wracam, jak osiągnę cel. No to bardzo zero-jedynkowe, nie? My wychodzimy teraz, robimy milion kroków i wracamy dopiero. No chyba nam by się nie powiodło tak za, za bardzo. Teraz odpowiedź numer B. Stwierdzam, że to niemożliwe i siadam w kącie. No tutaj niestety dużo ludzi tak zrobi, ale to nie jest właściwa odpowiedź, już teraz odpowiem. Teraz bramka numer C, odpowiedź numer C. Przyjmuję strategię i planuję wykonanie zadania. I odpowiedź numer D. Meh, jutro o tym pomyślę. Odpowiedź B i D to bardzo często spotykane odpowiedzi, które jednak większość ludzi wybiera, no ale nie o to chodzi. Więc chwila na zastanowienie. trzy, dwa, jeden. No oczywiście odpowiedź C jest właściwą odpowiedzią, tak? Czyli my przyjmujemy pewną strategię. Musimy się troszeczkę rozeznać, jak podejść do tego problemu, do tego celu, który mamy, tak? Dzielimy go sobie jakoś, musimy go sobie jakoś zaplanować i dopiero wtedy wykonujemy to zadanie. No więc jeden milion kroków. jeden milion kroków, ile by to czasu nam zajęło? No musimy się troszeczkę rozeznać, tak? Czyli idziemy na spacerek, żeby mieć jakąś próbkę. No więc przechodzimy sobie tysiąc kroków i patrzymy na zegarek. Widzimy, że zajęło nam to dziesięć minut spaceru. Czyli tysiąc kroków robimy średnio w dziesięć minut spacerku. Ok, czyli na jeden milion kroków potrzebujemy, żeby to przeliczyć, sto sześćdziesiąt siedem godzin spaceru. Tak, plus minus, nie? sto sześćdziesiąt siedem godzin spaceru. Już wiemy, z jaką wartością my tutaj w tym momencie handlujemy, tak? <laughs> Że z jaka jest ta wartość, do której my dążymy. sto sześćdziesiąt siedem godzin. No więc, czy jak wyjdziemy dzisiaj i zrobimy milion kroków i wrócimy, no to kiedy wrócimy tak naprawdę do domu? No po kilku dniach, prawda? Także raczej byśmy nie dali rady po tam tej odpowiedzi numer A spełnić. No więc mamy już czas, już się rozeznaliśmy, to teraz możemy to zaplanować. No dobra, chcemy milion kroków zrobić w rok. No to podzielmy to sobie, te sto sześćdziesiąt siedem godzin spaceru podzielmy sobie właśnie przez te trzysta sześćdziesiąt pięć dni. No wychodzi nam, że dziennie musimy zrobić dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt kroków. To jest ta stawka, ta ilość dzienna, którą my musimy przejść, aby ten, ten cel osiągnąć po roku. Nie? To oczywiście również jest plus minus. Tutaj e, zaokrąglam, żeby, żeby było łatwo.
No i te dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt minut to jest dwadzieścia kroków, to jest dwadzieścia siedem minut spaceru dziennie. Czy to jest dużo? No nie. Zakładam, że podczas dziennych obowiązków, jak jedziemy zawieźć dzieci do przedszkola, odbieramy dzieci z przedszkola, idziemy gdzieś tam na e, jakieś, jakieś zakupy, no to już tak naprawdę ten cel jest osiągnięty, więc to nie jest żaden wyczyn, tak? Ale tyle to czasu realnie zajmuje. Tutaj warto dodać, że powinniśmy robić dziesięć tysięcy kroków dziennie. I to jest taka zdrowa wartość, która jest zalecana. dziesięć tysięcy kroków dziennie to jest ta wartość zalecana. My musimy zrobić tylko dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, żeby po roku mieć milion kroków na koncie. I co? Wydaje nam się to teraz troszeczkę bardziej przyziemne, tak? Damy radę to zrobić. Wystarczy dziennie wyjść na spacer dwadzieścia siedem minut i po roku mamy milion kroków. I tak właśnie działa metoda małych kroków. Czyli to, co my chcemy osiągnąć, co dzisiaj wydaje się nam przytłaczające, to wystarczy tak naprawdę to przemyśleć, przeanalizować i zaplanować. Jeżeli ja chcę się gdzieś znaleźć za, nie wiem, za trzy, cztery, pięć lat mojej e, działalności gospodarczej lub mojego działania zawodowego, tak, że za pięć lat chciałbym objąć jakieś stanowisko, ale dzisiaj wydaje mi się, że to jest nieprawdopodobne, że ja mogę tam dojść za pięć lat, no to warto sobie to przeanalizować, tak? Jeżeli za pięć lat chciałbym być dyrektorem, no to jakie kompetencje ja muszę posiąść, żeby przez te pięć, żeby te pięć lat efektywnie wykorzystać? Bo samo się nic nie stanie. Tak? Także wiem, jakie zdolności muszę posiąść, tak? No jestem to w stanie zaplanować sobie w czasie, że w tym roku nauczę się tego, w przyszłym roku zrobię sobie taki kurs, a za dwa lata sobie zrobię taki kurs, no i gdzieś tam do góry będę się pchać cały czas. Więc warto to stosować. Metoda małych kroków jest jedną z moich ulubionych metod, które ja również stosuję dziennie i to w życiu prywatnym, i to w zawodowym. A teraz chciałbym jeszcze podpiąć do tego na szybko ideę, tą koncepcję ciągłego doskonalenia, czyli tą filozofię Kaizen. No więc jeżeli podepniemy do tego filozofię Kaizen, no to nam się okazuje, że możemy osiągnąć jeszcze więcej. Zakładamy na przykład, że podzieliliśmy sobie ten milion kroków na, e, na jeden rok, tak? Czyli że codziennie robimy sobie ileś tam kroków, żeby ten jeden milion osiągnąć. No i teraz w duchu Kaizen, ciągłego doskonalenia, chcemy zrobić, chcemy być lepsi każdego dnia. Dzisiaj chcę być lepszy niż byłem wczoraj. No więc dzisiaj zrobię o dwa kroczki więcej niż zrobiłem wczoraj. Tylko tup, tup. I to tyle.
Każdego dnia po prostu dwa kroczki więcej. I jeżeli będziemy sobie tak robić, że dzisiaj wyjdę pierwszy dzień, zrobię dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt kroków, jutro zrobię dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt dwa, za dwa dni wyjdę dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery i tak dalej, i tak dalej, to po roku zamiast miliona kroków zrobimy milion sto trzydzieści sześć tysięcy sześćset dziesięć kroków, więc mamy trzynaście i pół procent lepszy wynik niż zakładaliśmy. Nie zrobiliśmy nic szalonego. Po prostu wystarczyło, że dziennie zrobiliśmy tup, tup więcej niż wczoraj. I to jest właśnie piękne w tej metodzie małych kroków, że my małym nakładem energii, małym nakładem takiego e, nie czujemy się przy, przytłoczeni, tak, tym, co my robimy. Czyli, że dziennie wykonujemy jakieś tam swoje obowiązki, ale nieustannie nas to pcha w tym kierunku, który sobie wyznaczyliśmy. Osiągniemy w końcu ten cel, zrobimy ten projekt, wypuścimy w końcu ten produkt, który tak bardzo chcemy. I to jest wszystko robione właśnie metodą małych kroków i dyscypliną. Bo żeby dojść do jakiegoś celu, to po pierwsze trzeba go zaplanować sobie, rozplanować, a po drugie trzeba być wytrwałym w dążeniu do tego celu. I cel będzie osiągnięty na pewno. I to jest właśnie metoda małych kroków. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Wbijaj również na moje social media, na LinkedIna i dodaj mnie do sieci kontaktów. No i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!